Witam Was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Bądź pozdrowiona Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Jadwigo, Królu Polski, umiałaś w swoim jakże krótkim życiu połączyć życie prywatne ze służbą narodowi. Jak bardzo brakuje nam dziś takich, jak Ty, władców. Ty kierowałaś się w rządach nie tylko rozumem, ale też sercem, stając się dla wielu przykładem cnót i mądrości już w młodym wieku. Prosimy, uproś u tego, któremu całe życie starasz się oddawać cześć, by pomógł nam wybierać na ważne stanowiska tak samo święte osoby. Niech za Twoim przykładem interes Polaków przedkładają nad własny. Święta Jadwigo, Królu Polski, Ty nawet własne małżeństwo poświeciłaś służbie krajowi, którym władałaś. Wyrzekałaś się należnych Ci jako monarchini kosztowności i oddawałaś je biednym i uciśnionym. Pełni podziwu dla takiej postawy prosimy Cię o wstawiennictwo za Polskę w niebie o podobnych Tobie wspaniałych następców. Chcemy, by kraj rozkwitał pod ich rządami, tak jak niegdyś pod Twoim panowaniem. Święta Jadwigo, królowo miłująca pokój, dopóki żyłaś dzięki Twym staraniom, nie wybuchała wojna z Krzyżakami. Pragniemy, by nasi dzisiejsi politycy również miłowali pokój i dobro. Niech strzegą pilnie naszych granic i będą w dobrych stosunkach z sąsiednimi państwami, o ile tylko się da, ale też niech potrafią być asertywni i dbać o nasze sprawy. Ty umiłowałaś postawę Marty i Marii, i starałaś się godzić ją w swoim życiu. Pomagaj im czynić podobnie. Niech nie skupiają się na waśniach między sobą, lecz na budowaniu lepszej dla nas wszystkich przyszłości. Święta Jadwigo, blask Twojej mądrości, odwagi i pokory przewyższa wielokrotnie blask Twojej sławy i bogactwa. Wyproś u naszego Pana, Jezusa Chrystusa, błogosławieństwo dla Polski, którą tak ukochałaś, choć się w niej nie urodziłaś, tak jak i On ukochał świat, mimo że pochodził z nieba. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Ojciec Pokoju, który prowadzi polski naród przez wieki. Niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą, i niech Cię prowadzi. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.